Minęła 16, to oznacza, że w tvn24 czas na fakty po południu. Diana Rudnik, witam Państwa i zapraszam. Nadzwyczajny szczyt, bo nadzwyczajna jest sytuacja nie tylko dla Europy. Miesiąc od wybuchu wojny w Ukrainie liderzy państw NATO jednoznacznie deklarują: potępiamy agresję Rosji i wzmacniamy naszą obecność na wschodniej flance. Będzie więcej żołnierzy i sprzętu i zasobów, ani jednego kroku w tył. Pomoc dla Ukrainy tak, jak najbardziej, ale nie ma mowy o aktywnym udziale sił natowskich. Jest też specjalne wezwanie do Chin, które w tej wojennej układance zajmują specjalne miejsce. Maria Bilińska. Szef unijnej dyplomacji mówił chwilę temu, jak Ukraina radzi sobie w tej sytuacji. To u nas teraz więcej na ten temat. Mija miesiąc od rozkazu, który zmienił Ukrainę w pole bitwy i zaważył na życiu, zdrowiu i na przyszłości milionów Ukraińców. Miesiąc od rozpoczęcia rosyjskiej inwazji. Dajcie nam broń, dajcie nam czołgi. Tylko tak możemy pokonać Rosję. Tak w kolejnym apelu, tym razem do NATO, mówi prezydent Wołodymyr Zełenski. Ukraina spływa krwią, ale wytrwale się broni. Aktualny raport z frontów przygotowała dla Państwa Ewa Koziak. To jeszcze na podsumowanie tych brukselsko-ukraińskich wątków przypomnienie dla Państwa. Około 16:30 powinno rozpocząć się w siedzibie Rady Europejskiej powitanie szefa Rady Europejskiej Charlesa Michela, który będzie podejmował w imieniu całej Rady amerykańskiego prezydenta Joe Bidena. Ten moment na pewno Państwu pokażemy. Czekamy także na konferencję prasową prezydenta Andrzeja Dudy. To już po nadzwyczajnym szczycie NATO. Perspektywa prezydenta, spojrzenie na to, co zostało ustalone, jakie konkluzje na tym samym. Warszawa. Polski Ład okazał się niewypałem. Teraz mamy zmiany, bo teraz mamy tarczę antyputinowską, tak nazywa rząd. Kolejną rewolucję w systemie podatkowym, a w jej ramach m.in. obniżka stawki PIT z 17 do 12%, likwidacja ulgi dla klasy średniej czy powrót wspólnego rozliczania z dziećmi dla samotnych rodziców. Te zmiany mają wejść od 1 lipca, ale najpierw mają przejść proces konsultacji. Kto i ile zyska i czy tylko o te liczby w tym projekcie chodzi? O tym Marta Warchoł. Prezydent Wołodymyr Zełenski, prezydent Ukrainy, jest gościem specjalnym tych dzisiejszych spotkań w Brukseli, zdalnie oczywiście. I on zresztą niestrudzenie od samego początku, jeszcze przed inwazją rosyjską, przed rozkazem o rozpoczęciu wojny, apelował, zabiegał, prosił o wsparcie dla swojego kraju, walczącego dzielnie, ale przecież ponoszącego także wielką ofiarę. Pomóżcie nam zamknąć nasze niebo, zagwarantujcie naszym ludziom bezpieczeństwo od rosyjskich bomb, tak mówił podczas tego nadzwyczajnego szczytu NATO.